Bo już najwyższa pora, pierwsza gwiazda na niebie jest, jak wszyscy widzą. Także witamy Państwa, witamy gości serdecznie. Dziękujemy za przybycie, no i życzymy wesołych świąt, miłego pobytu wśród nas i wszystkiego co najlepsze. No nie wiem, co tu mogę Wam życzyć. No, 100 lat w Klubie Aktywnego Seniora, super władza, zadowolenia z instruktora terapii zajęciowej, jak takie.
Zdrowia przede wszystkim. Brawo.
Ale Kasiu, wzajemnie tobie też życzymy wszystkiego najlepszego.
Jak zwyczaj każe, teraz podzielimy się opłatkiem.
Tak.
Dlatego, że tak jest od wieków i to jest tradycja nasza. W związku z tym wszyscy dzielimy się opłatkiem. Każdy ma opłatek. Wszystkiego najlepszego.
A tu do tego nagrania z tych życzeń podłożysz mi jakąś muzyczkę, nie? Później kolędę.
A ty go, Madulu, z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj. A ty go, Madulu, z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, Madulu, z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, Madulu, Z płaczu utulaj.
A tam są Mikołaje?
Bo z Laponii uciekł do Irlandii teraz. Bo wszyscy
Mikołaj, ale przecież Mikołaj jak przychodzi, to przynosi prezenty.
No właśnie, tak, tylko warunkiem. Najpierw poproszę Zenię, najstarszą panią.
Najmłodsza to jest.
Najmłodsza, najmłodsza nasza.
Jakaś pomyłka w danych.
Najmłodsza Zenia pod stołem siedzi.
Najmłodsza i mniejsza. A może Zenia coś zaśpiewa albo wierszyk koło nie?
Nie
A dlaczego?
Nie, no coś zaśpiewa.
Nie wiem. Modlitwę.
Kolendę. Zacznij kolendę jakąś, będziemy śpiewać wszystkie razy.
No.
Nie wiem jaką. Powiedzcie jaką.
Wśród nocnej
Wśród nocnej ciszy.
Głos się raz.
No.
Jak się a ja sobie śpiewam wierszyk. Wierszyk. Bardzo proszę.
W ogródku na gruszce przyglądał się chrabąszcz muszce. O mojo ty muszko kochana, i ono ciebie patrzy od samego rana. Ja cię kocham szalenie, ja się z tobą ożenię. Co? Ja taka piękna muszka? Mam wyjść do takiego czarnego wróżka? Nigdy sobie nie pozwolę. Starą panną zostać wolę.
Malinka, a Grzesia co nam powie? Grzeczna dziewczynka, nasza księżniczka.
Bardzo
Nasz koszołek opałek.
Puścisz mnie, Mikołaju?
Proszę.
Raz mały Tadeuszek nałapał w butelkę muszek. I żeby zrobić na złość tacie, puścił mu je w gacie. I cieszył się mały zdrajca, że tata drapał się po kolanach.
No to myślę, że w przyszłym roku się poprawi.
No, mam nadzieję. Skoro jeszcze władza mi wyznaczy konkretne zadanie, to na pewno wykonam.
No to proszę coś dziewczynom powiedzieć albo zaśpiewać.
Lulajże Jezuniu,
Lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj.
Lulajże Jezuniu, Zosia nie
Tylko życzenia. Nie mogę śpiewać, więc życzę Wam wszystkim i wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim, żebyśmy się w przyszłym roku również tutaj spotkali.
Komu jeszcze? Komu? Zosieńko, chodź.
Do Kasi białego aniołka.
Czekaj, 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 czekaj.
Uprzejma dalej.
One bardzo ładnie wyglądają. Cieszycie się z Mikołaja? Bardzo! To co zaśpiewamy jeszcze?
Ale od razu...
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Pa, pa!
Wszystkimi znaki dali sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany, na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy
Się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Wina, wina.
Trzeba.